Vlogmas dzień trzeci.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Kochani, zaczynamy ten trzeci dzień, już się nie mogę doczekać, co będzie po południu, dlatego że mam dzisiaj zaplanowane sprzątanie. Muszę serio, ale poogarniać troszeczkę tutaj tą moją przestrzeń, czyli muszę odkurzyć, zetrzeć kurze, bo w sobotę, no niestety nie mogłam, z różnych względów. W niedzielę, jak wiecie, nagrywałam też cały dzień, więc też oczywiście tam kilka rzeczy sobie planowałam, ogarniałam, ale to nie było takie, wiecie, na tip-top sprzątanie. Więc w planach dzisiaj po pracy jest właśnie taki plan, żeby w końcu zrobić z tym porządek. Perfumy na dziś to jest Carolina Herrera. Możecie zobaczyć Good Girls. Na to mam dzisiaj ochotę, dawno go nie używałam, więc cudownie. On troszeczkę przełamuje tę taką zadziorę i nadaje troszeczkę takiej łagodności. A ja dzisiaj, moi drodzy, chcę być troszkę łagodniejsza, um, bardziej życzliwsza dla siebie. Więc kochani, zaczynam tego vlogmasa, a my widzimy się tuż po mojej pracy. Ja, moi drodzy, troszkę sobie ogarniam. Wiecie co, może zapalę światło, bo tutaj w tle oczywiście świąteczna muzyka i powiem Wam, że ta składanka jest chyba najlepsza. Mm, ale tak, tutaj sobie przyniosłam też świecę. Ta, moim zdaniem, ta wiecie, z Pepco pachnie ohydnie, e, ale no wypalę ją. Ja chyba głównie ze względu na, na tego, e, Boże, jak to się mówi, renifera kupiłam. Ale wyjęłam również e, świeczkę Kringle, zobaczcie, i to jest Jingle All The Way. E, dobra, zapalmy to. O Jezu, Jezu, jedną ręką to tak wiecie, jest mi ciężko. Na razie baw sobie odkładam, a sobie zapalimy świeczuszkę. A i tutaj wiecie co, wsadziłam tego, um, ten wkład, który miałam w pierwszym kalendarzowym pudełeczku. No, okej. Dobrze. I sobie też ją zapalę.
No, także tak będzie wyglądał dzisiaj ten kącik. Zobaczymy, jak ta świeca mi się sprawdzi. Okej. No, tutaj mam herbatkę. A i jeszcze chciałam Wam pokazać, bo stwierdziłam, że tutaj tak, po pierwsze skończyła mi się już Kimbo, ale polecam, bo jest tutaj kilka nowych osób, więc jeśli nie macie pomysłu na prezent dla kogoś, kto lubi kawę i ma możliwość zmielenia tych ziaren albo ma ekspres, to jak najbardziej polecam Wam kawę Kimbo. Pamiętajcie, sto procent arabika. I teraz tak, otworzyłam również tego samplera, który był w pierwszej paczce, w pierwszym okienku, który otwierałam w tym kalendarzu od Betty. Gdzieś wyszperałam jeszcze taką choinkę metalową. Wiecie, szału nie ma. Ja nawet nie pamiętam, czy ja gdzieś to... Patrzcie, jakie to jest stare. E, czy ja gdzieś to kupiłam na Allegro, czy to było gdzieś zamawiane na AliExpress. Przepraszam, ucięło mi, bo bateria właśnie się skończyła, ale całe szczęście mam dwie, więc tamta była naładowana. No ale nic, mniejsza z tym. E, także zaraz sobie odpalę. Mam nadzieję, że tutaj ten wosk, kurczę, mi nie popłynie, bo się tego się trochę obawiam, ale może... No nie wiem, kurde. Boję się, bo to wolałabym, żeby rzeczywiście tu był tylko ten, wiecie, e, ten wkład. A może rzeczywiście wezmę inny pojemniczek. Tak, bo tu naprawdę może popłynąć. Kurczę, nie znalazłam niczego innego. No trudno. Będzie ten. Tutaj będzie, myślę, bardziej bezpieczniejszy. Więc zaraz też odpalam. A to jest ten e, Yankee Candle, pamiętacie, nie? Ten samplerek. Dobra, kochani, ja wyrzucam to i idę dalej sprzątać, włączam muzykę. Także widzicie, no dogrywam tyle, ile mogę wieczorami po pracy, tyle, ile się da. Trudno. A jak możecie zobaczyć, robię sobie teraz taką późną kolację. Tutaj mam sałatę, do tego gotują mi się jajka, więc robię sobie je na miękko. Tutaj mam grzaneczkę, bo jeszcze mam łososia. Tutaj masło, zaraz będę sobie wszystko smarowała. A tutaj oczywiście w świątecznym kubeczku z kalendarza adwentowego. Więc zaraz tutaj sobie o, dodam tej fajnej konfiturki z pomarańczą. Jest genialna, naprawdę. Eee, akurat potrzeba mi, wiecie, takiego rozgrzania po całym dniu.
Jakoś lewą nie umiem nigdy mieszać, no ale nic. I wiecie co, ja później wyjadam te pomarańczki, bo one są przepyszne. Dobra, kochani, to tyle. Ja na razie się rozłączam. Jak już sobie wszystko przygotuję, to Wam pokażę w całości, jak to wygląda. I voilà, kolacja gotowa. E, ja jajka tylko polałam tą e, grecką oliwą, którą dostałam od Arlety. E, I tutaj jeszcze miałam trochę pomidora, więc stwierdziłam, że dobrze wykorzystam. Oczywiście łosoś skropiony jest z cytrynką. No i tutaj mój kubek z ciepłą herbatą, właśnie z tą konfiturą pomarańczową. Także kochani, jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego. Biorę się za jedzenie, za montaż, no i jeszcze oczywiście przyjdę z pożegnaniem. A jakże? Przysiadłam sobie na podłodze i myślę, że będziemy kończyć tego vloga. Ja na razie sobie ubrałam dół od piżamy, ale zaraz pójdę się gdzieś tam umyć i ubrać piżamkę. Tak czy inaczej, kochani, strasznie zimno, jakoś dzisiaj nie mogę się wyjątkowo dogrzać. Otwórzmy sobie tak, może najpierw ten kalendarz Haribo. Poszukajmy trójeczki. Najgorzej jest znaleźć te cyferki, jak jest tutaj więcej takich motywów kolorowych. Jest, znalazłam. Dobra, tutaj kochani, to jest trójeczka. Otwieramy. O! Mamba! Mamba o smaku coli, więc okej. Myślałam, że będą troszeczkę większe te mamby, no ale widocznie nie. I teraz tak, czy Wy dobrze widzicie tutaj ten kalendarz? Może ja odsunę. O, tak. Może ja się odsunę, bo tu bardziej jest e, ważny kalendarz, aniżeli moja osoba. Więc już tu widzę trójeczkę. Zamykam. No i liścik. Zaczynamy oczywiście tradycyjnie od liściku. Angie, dzisiaj dzień relaksu i odprężenia. Ho, ho, ho. Czyżby moja Mikołajowa znała moje potrzeby? Dobra, kochani. E, więc skoro dzisiaj powiedziałam, że będę brała kąpiel, wierzę, że tutaj się coś z tego może mi przydać. Dobra, sprawdźmy. Wyjmuję wszystko. No nie mogę, no nie mogę. Betty, jak ty dobrze mnie znasz. Oczywiście dary, żeby nie było. Dawno nie kupowałam, ale super. Może wieczorkiem sobie zjem. Albo wezmę po prostu do pracy zamiast e, obiadu sobie zjem. No zobaczymy. Tutaj mamy taką herbatkę miętowa, zielona. Kocham miętowe herbaty, więc również idealnie. Kula do kąpieli, no bo jak żeby inaczej, no przecież mam się zrelaksować.
A ja innego relaksu, wiecie, jak poza gorącą kąpielą z pianą, z cudownymi olejkami sobie nie wyobrażam. Oczywiście jeszcze dodatkowy relaks byłby, gdyby był świetny masaż. No ale masażysty póki co dzisiaj nie ma, więc muszę się zadowolić tym, e, a mianowicie kąpielą. I tutaj mamy, co my mamy tutaj? Bath konfetti. Czyli to po prostu, to są, o, wiecie co, ja to otworzę, bo ja dzisiaj zaraz będę to używała, więc pewnie, może nie wszystko, ale, a może wszystko? I to są takie, kochani, spójrzcie, to są takie gwiazdeczki, które wrzucamy do gorącej kąpieli, więc to jest druga rzecz. No i tutaj jeszcze jakiś cukiera z Milki yy, i mamy, o, powiem Wam, że przepie-, przepięknie pachnie i to jest również Yankee Candle, ale kurczę, nie widzę, jaki to jest zapach. J czterdzieści sześć, cokolwiek by to nie oznaczało. Piękny. Tym akcentem kończę tego kolejnego vlogmasa. E, idę sobie robić kąpiel, muszę się troszeczkę zagrzać, później robię herbatkę. A ja Wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że byliście ze mną, że uczestniczycie ze mną w tych vlogmasowych odcinkach i że mimo tego, że mówię o, Wam o tym, że będą to vlogmasy, ym, takie bardzo domowe, takie moje, takie codzienne, to Wy mówicie tak super, że Wy takiej, ym, wy takiej normalności też szukacie, więc tym bardziej się cieszę, że mogę dla Was stworzyć, że mogę dla Was być, no i przede wszystkim, że tak miło spędzacie ze mną czas. Tak więc, kochani, dziękuję Wam pięknie i widzimy się jutro. Do następnego. Ciao!